Cześć misiaki, witam Was serdecznie z tej strony Kamila. Przed nami 12 dzień matematycznego wyzwania 100 dni. W dzisiejszym dniu przerobimy zadania z układów współrzędnych. Przygotowałem na tą okoliczność dwa takie zadania, bardzo ciekawe. Zacznijmy od zadania 21. Mamy tutaj obliczyć długość odcinka AB i ten odcinek AB jest dany w układzie współrzędnych, tak jak to widzisz tutaj, postaram się to maksymalnie przybliżyć. I teraz mamy tutaj obliczyć długość tego odcinka, czyli ile on ma jednostek. Oczywiście nie zrobimy tego na egzaminie linijką, tylko taką długość będziemy musieli policzyć w jakiś precyzyjny sposób. Jak to robimy? Robimy to w ten sposób, że taki odcinek ubieramy, w cudzysłowiu, w trójkąt prostokątny. A więc zobacz, punkt A jest punktem, którego współrzędne jesteśmy w stanie odczytać. Współrzędna x-owa, bo tutaj te są na osi x-ów, to jest minus 3, a w punkcie B współrzędna y-owa to jest tak, 1, 2, tu jest trójka, czwórka, czyli tu jest 5. Współrzędna y-owa punktu A to jest 1, a współrzędna y-owa punktu B to jest 2, 3, 4, 5. Ok, czyli na y mamy 5. I teraz musimy policzyć długość tego odcinka, a więc tak jak powiedziałem na początku, ubierzemy to w trójkąt prostokątny. Czyli z A puszczasz sobie po kratkach, tak, po kratkach puszczasz sobie jedną przyprostokątną i później z B pod kątem prostym opuszczasz do tej puszczonej z A. W ten sposób powstaje Ci trójkąt prostokątny i policzysz sobie AB z twierdzenia Pitagorasa. No ale powiesz, że skąd mam wiedzieć, ile mają te odcinki tutaj, te, które dorysowałem? No, policzysz ich długość po kratkach. Zobacz, na x tu masz minus 3, a tu masz 5. Jaka jest odległość od minus trójki do piątki? Od minus trójki do zera są 3 kratki, odległość to 3 i od 0 do 5 jest 5 kratek, czyli 5. 3 plus 5 da mi 8, czyli ten bok ma 8. Teraz liczymy ten tutaj, tą drugą przyprostokątną, tu jest kąt prosty. No to zobacz, z tego miejsca to na Y ma 1 współrzędną, B na Y ma 5, więc zadaj sobie pytanie, jaka jest odległość od jedynki do piątki, albo policz to po kratkach, więc ta odległość to 4. A więc AB możemy policzyć z twierdzenia Pitagorasa. Wjeżdżamy tutaj twierdzeniem Pitagorasa i Pitagoras powiedział, że najdłuższy bok w trójkącie prostokątnym podniesiony do kwadratu, czyli AB do kwadratu, jest równe 8 kwadrat plus 4 kwadrat. A więc AB, czyli ten długość odcinka, której szukamy, a przeciwprostokątna w naszym trójkącie, podniesiona do kwadratu jest równa 64 plus 16, czyli 80. Wyciągniemy teraz z tego pierwiastek, bo chcemy policzyć AB.
A więc AB jest równe pierwiastek z 80, a to jest inaczej pierwiastek z 16 razy 5. I teraz wyciągasz sobie pierwiastek z szesnastki. Ja specjalnie 80 rozbiłem jako mnożenie szesnastki i piątki, bo z szesnastki wyciągnę pierwiastek, czyli to jest 4, a z piątki nie wyciągnę, czyli zostaje pod pierwiastkiem. A więc 4 pierwiastki z 5, odpowiedź D. I właśnie tak robisz. Jeśli masz wyciągnąć pierwiastek z jakiejś liczby, to zadajesz sobie pytanie, za pomocą jakich dwóch liczb mogę przedstawić tą liczbę? Za pomocą mnożenia jakich dwóch liczb mogę przedstawić tą liczbę, ale tak, żeby jedna z tych liczb była taką, z której umiem wyciągnąć pierwiastek, możliwie największą. Więc 80 rozbiłem sobie na 16 razy 5, z 16 wyciągasz pierwiastek, to 4, z piątki się nie da, więc została uwięziona pod pierwiastkiem. A więc w tego typu zadaniach, gdzie masz policzyć długość odcinka w układzie współrzędnych, robisz to właśnie dorysowując sobie trójkąt prostokątny po kratkach. Oczywiście jest też wzór na długość odcinka. Ten wzór wygląda mniej więcej tak. Jest to AB równe pierwiastek z x1 minus x2 do kwadratu plus y1 minus y2 do kwadratu. I ten wzór stricte wywodzi się właśnie z twierdzenia Pitagorasa. To jest przekształcone twierdzenie Pitagorasa dla dowolnych punktów A i B, gdzie x1 i y1 to są współrzędne jakiegoś punktu A, a x2 i y2 to są współrzędne punktu B. A więc jeśli lubisz uczyć się wzorami, zapamiętujesz ten wzór i po prostu do niego podstawiasz współrzędne punktów. Można też w ten sposób. Ja jestem zwolennikiem dorysowania trójkąta prostokątnego na etapie szkoły podstawowej, jest to bardziej intuicyjne, a ten wzór później w szkole średniej. Dobra, to zadanie mamy za nami. Idziemy do zadania 22. Oblicz pole trójkąta ABC. I tutaj pole trójkąta ABC mamy w układzie współrzędnych. Cholera, nie chce mi się tutaj. Ok, to może ja je tak przesunę i będzie dobrze. O. Mamy to, ten trójkąt narysowany w układzie współrzędnych. I jak policzyć jego pole? O kurczę, to nie będzie takie proste, no bo ten trójkąt, w sumie nie znamy jego podstawy i nie znamy jego wysokości. I wiem, część z Was na egzaminie pójdzie tym tropem, że podzieli sobie ten trójkąt na dwa mniejsze trójkąty i na przykład policzy po kratkach długość tej podstawy, ale jeśli byśmy się tu bardzo przyjrzeli, to zauważymy, że ta podstawa, gdybyśmy tutaj puścili właśnie tą dodatkową podstawę, to nie jesteśmy w stanie policzyć jej długości, ponieważ ona tutaj, nie wiem, przecina pomiędzy jedynką i dwójką kratkę. Nie wiadomo, czy to jest 1,5 czy 1,6. Nie jesteśmy w stanie tego dokładnie określić. Na egzaminie, jeśli liczysz kratki, liczysz długość odcinka po kratkach, to pamiętaj, możesz to robić tylko wtedy, gdy on się kończy na punktach kratowych, czyli na miejscach przecięcia się kratek. Inaczej, jak coś się przecina w połowie kratki, to tego nie możesz policzyć, no bo nie wiesz, czy to jest dokładnie połowa. A więc jak robimy tego typu zadania? To jest bardzo fajne zadanie, właśnie taki konkretny typ zadań. I w tym zadaniu robimy to w ten sposób, że naszą figurę ubieramy w jakiś czworokąt. Ubieram ją na przykład w prostokąt. I zobacz, ja bez problemu policzę sobie pole tego prostokąta. Pole prostokąta to jest co? Policzę sobie długość jego tutaj, po kratkach. No to zobacz, liczysz sobie. Tutaj jest minus 1, minus 2. Wiem, że u Was może nie widać dokładnie tych kratek. Tu jest minus 3, mogłem zwiększyć kontrast. Od minus trójki do dwójki mam 5, czyli ten odcinek ma 5, a więc 5 razy. I teraz liczę wysokość tego prostokąta, a więc tutaj po kratkach. No to mam tu jedynkę, dwójkę, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Od minus 4 do 2 jest 6, czyli mam 5 razy 6 i to jest 30. 30 jednostek kwadratowych to jest pole tego prostokąta. Ale my przecież szukamy pola trójkąta. Więc pole trójkąta ABC to będzie pole prostokąta minus pola tych małych trójkącików, które nas nie interesują. Nazwę je P1, P2 i P3. Zobacz, od pola prostokąta odejmę pola tych prostokącików, tych trójkącików, które nas nie interesują. Jeśli ja odejmę te pola, to zostanie nam trójkąt, który mnie interesuje. Ok? Czyli dorysowałem sobie prostokąt i od pola prostokąta, które jestem w stanie policzyć w układzie współrzędnych po prostu po kratkach, odejmuję pola tych trójkącików. No to policzmy sobie P1, pole pierwszego trójkąta. No i teraz tak, tu będzie łatwiej, no bo to jego wysokością jest ten bok, to jest, te wszystkie trójkąty to są trójkąty prostokątne, bo tu jest prostokąt, więc tu są wszędzie kąty proste. A więc tu mamy 1, a tu mamy 5, czyli pole tego małego P1 to jest 1 razy 5 na 2, czyli 2,5. Pole dwójki to jest, liczymy sobie tutaj, na dole mamy 3 krateczki, a tu na wysokość mamy ich 5. A więc to jest 3 razy 5 na 2, czyli 7,5. I teraz liczymy P3, to jest podstawa 2 i wysokość 6, czyli to jest 2 razy 6 na 2, czyli po prostu 6.
I teraz pole naszego trójkąta ABC powstanie w ten sposób, że od pola prostokąta odejmę pola tych trzech trójkątów, czyli odejmuję P1 plus P2 plus P3. A więc pole trójkąta ABC jest równe 30 minus i tu mamy 2,5 plus 7,5 plus 6, czyli to jest razem 10 i 6, czyli 16. A więc pole trójkąta ABC jest równe 14 jednostek kwadratowych. 14 jednostek kwadratowych. Nie mamy podanych jednostek, więc to będą jednostki kwadratowe. I to jest rozwiązanie tego zadania. A więc w tym zadaniu, jeśli masz policzyć pole jakiejś figury narysowanej w układzie współrzędnych i nie jesteś jej w stanie podzielić na trójkąty prostokątne, na kwadraty, na figury, których pole możesz z pełną pewnością policzyć, to obrysuj ją w kwadrat, w prostokąt i odejmij pola tego, co Cię nie interesuje. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej!